Spójrzcie na to, widzowie, przygotowuję się do startu i startuję, startuję, lecę do góry, do góry, do góry i zobaczcie, ja latam normalnie samolotem w Minecrafcie, widzieliście kiedyś coś takiego? Ej, tam w ogóle na dole jest Baby Sonic, on tam stoi, nie wiem, czy wy go widzicie, postaram się wam go jakoś pokazać. O nie, lecę w dół, lecę w dół, dobra, do góry, muszę naprostować. Pierwszy raz ogólnie samolotem latam i widzę, że jest tutaj Baby Sonic stoi, którego nie mogę, gdzieś tu on stoi, poczekajcie, gdzieś tu on stał po drugiej stronie, okej, lećmy do niego, bo dzisiaj go będziemy straszyć. Widzicie go tutaj? Na tej otrawie tam sobie stoi, na razie mu nie będę przeszkadzał. Patrzy się na ten samolot, kto to lata, a to Sebek tutaj popyla samolocikiem, wyląduje koło niego i go przestraszę, bo dzisiaj mamy dzień straszenia Baby Sonica oraz Smileslowa. Oni we dwoje są na dole. Jako pierwszego przestraszę Baby Sonica, lądując normalnie na nim. Zobaczymy, czy mi to wyjdzie. Na razie musimy się wzbić do góry. Okej, tyle starczy i lądujemy. Lądujemy prosto na niego. Gdzie jesteś, Baby Sonicu? Widzę go, widzę go. Wy możecie łapeczkę wcisnąć, a ja wlatuję w Baby Sonica, także 3, 2, 1 i się rozbijamy na Baby Sonicu. Boom! Ej, prawie go trafiłem. Okej, schodzę z tego samolotu. Wezmę go ten samolot z powrotem. Dzień dobry, Baby Sonicu, witaj, to ja Sebek jestem. Co tam u ciebie słychać ciekawego? Bawisz się? To się baw tutaj, bądź sobie śmiało. Nie wiem, czy kosisz trawę, czy co ty robisz. Rób co chcesz, możesz chodzić po wiosce. Wujek na chwilę musi wyjść, także tu proszę zaczekaj, bądź sobie tutaj, a ja idę do pana Smileslowa. O, tam Smileslow stoi, podejdźmy do niego i się przywitajmy z nim. Halo, halo, Smileslow, dzień dobry, witaj. Co tam u ciebie słychać? Ej, w ogóle jestem na trybie kreatywnym, mogę latać. Słuchajcie, dzisiaj będziemy straszyć... <clears throat> No nic, nic, Smileslow nie będę robił. Będę straszył tego pana tutaj, Smileslowa oraz Baby Sonica. Gdzie on jest? Baby Sonicu, gdzieś się schował? O, tutaj jest. Dobra, wujek tylko sprawdzał, czy się dobrze bawisz. Okej, to ja sobie już idę, a ty się baw dobrze dalej. My odlatujemy sobie, niech Baby Sonic się bawi. Słuchajcie, dzisiaj będziemy się odmieniać w różne dziwne jakieś postacie i będziemy straszyć Smileslowa oraz Baby Sonica. Myślę, żeby jako pierwszego przestraszyć Baby Sonica. Już tym samolotem myślę, że go przestraszyłem, ale przestraszę go tym razem, zamienię się w jakąś postać. Nie wiem w jaką, zaraz się dowiemy. Niech sam pomyślę. Jesteśmy w takiej wiosce. Dobra, tutaj muszę chyba wskoczyć do wody, żeby się zamienić, więc chodźmy do wody i muszę wskoczyć, o właśnie, do tamtej wody. Chodźmy szybko i skakujmy do niego. Zobaczymy, na co mnie to odmieni. Podlecę do góry i skaczę na 3, 2, 1 i plum, skaczę. Dobra, i zamieniłem się w coś, czy nie? Chyba nie. Ej, ale w ogóle to mam czerwoną bluzkę. Taką czerwoną bluzkę, jak ta subskrypcja na dole. Widzowie, dobijam 100 tysięcy, już dużo nie brakuje, naprawdę jest mało. Weźcie tam, rzućcie małą jedną subskrypcję. Sebek będzie zadowolony. Obok jest jeszcze dzwoneczek, to was żaden filmik nie ominie, a ja spróbuję się odmieniać. Powinienem już się zmienić, ale coś nie wyszło. Chyba na samo dno trzeba dopłynąć, także płynę, płynę i coś mi się kręci w głowie.
Co się dzieje? I zamieniłem się w coś, bo mi się w głowie kręci. Spójrzmy na co. Ej, ja jestem pająkiem czarnym z czerwonymi oczkami, ale fajnie, nie jakimś zielonym. Wow, ej, tym to na pewno przestraszę z Baby Sonika. Podejdźmy do niego, on jest gdzieś w domku, musimy iść do niego. Siup, ja już sobie zmieniam stronę, o, żebym bliżej widział i szybko podeszedł do Baby Sonika, może podlecę, tak będzie szybciej. Okej, tu się zatrzymajmy, chodźmy po tych domkach, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest. Okej, podejdźmy do niego. Baby Soniku, halo, halo, kto tutaj jest? Zobaczcie, jakim pajączkiem do niego przyszedłem. Będę za nim gonił. Zobaczmy, czy będzie się bał, czy przestraszy się. Wchodzę do środka i jestem przy Baby Soniku. Zobaczcie. No, wyszedł, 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 scykał się, scykał się. Pójdę za nim, zobaczymy, czy będzie się bał, czy nie. Tak, ucieka, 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 ucieka. Dobra, gonimy go, gonimy, szybko, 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 gonimy go. A, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Zaraz cię dopadnę, zwiążę cię w swoje liny, zobaczysz. Chodź tu, Baby Soniku. A, zaraz cię dogonię i pajęczyną cię obrzucam. No chodź tu. Ej, nie mogę go dogonić, on tu wszędzie łazi. Ja jeszcze się zablokowałem w jakichś roślinach, okej. On mnie porobi? On mnie porobi? Nie, nie porobi mnie. Wskoczył do jakiejś wody. Ucieka mi stąd. Gdzie to jest? Wow, jakie on tutaj skróty zna. Gdzie ten Baby Sonic się schował? Ej, nie mogę go znaleźć. Nie mogę go znaleźć. Houston, mamy problem. Baby Sonic mi zginął. Dobra, wypływam, wypływam, podejdę do niego, wyskoczę z tego. Wchodzę tu z powrotem. No, blokuję się przez tą pajęczynę. Co jest? Przez te rośliny się blokuje. Okej, i przechodzę tutaj. Zobaczmy, co tutaj jest. Nie, tu nic nie ma. On mi gdzieś pod wodę zniknął. Nie wiem gdzie. Może na niewidzialności go poszukam. O, tak będzie najlepiej. Dobra, jestem już niewidzialny. Przenikam przez te domki. Zobaczmy, gdzie on tutaj może być. Poszukajmy go w każdym jednym domku. Nie może nam zginąć. Chodź tu, Baby Soniku. O nie, tak chcesz się bawić? Dobra, to ja się zamienię teraz w jakąś dobrą postać i zobaczymy, jak ty na to zareagujesz. Będziesz pewnie się chciał przytulać, a ja cię będę uderzał. Zobaczysz. Dobra, ja już wskakuję do wody. Siup, wskakuję i wskoczyłem. Zamieniam się w coś, co się dzieje? I coś się stało. Poczekajcie, podlecę do góry. W co ja się zamieniłem? W co? Tym razem jestem liskiem. Zobaczcie na to. Wow! Ej, Baby Sonic będzie zadowolony. Muszę iść do niego. Tylko ja będę groźnym lisem, będę go atakował. Wezmę sobie coś może z ekwipunku. O, to by nie było takie złe. Dobra, weźmy sobie, nie wiem, jakieś dziwne rzeczy, co? Może z tego? Czekajcie, co ja bym mógł mu tu rzucać? O, coś takiego rozkładać. Dobra, to będzie dobre. Biorę sobie to, idę szukać Baby Sonika. Halo, halo, Baby Soniku, gdzie jesteś? Ja jestem we wiosce, słuchaj, mam coś dla ciebie. O, jest Baby Sonic, zobaczcie, smileslow tam w ogóle stoi. Chodź tutaj, chodź tutaj, żeby on mnie nie widział. Chodź tu, Baby Soniku, halo, halo, proszę podejść. Zobaczcie, jak polubił sobie.
A, polubił mnie, no, Baby Sonic jest kochany, a ja mu teraz zrobię coś takiego. O, ho, ho, nie ma wejścia, nie ma. I co, Baby Sonicu, uderza cię to? Ja to ci dam jeszcze więcej tego, no chodź, no chodź, taki dobry lisek jest, no, no, daję mu, rzucam, rzucam te spikesy i co? Ucieka, ucieka teraz przede mną, dobra, uderzę go, spróbujmy, ja jestem na trybie kreatywnym, muszę uważać na bloki, bo każdy jeden blok niszczę na hita. Biegniemy cały czas za Baby Sonicem, Baby Sonic nie wie, co się dzieje, bo najpierw za nim pająk biegł, teraz jakiś lis taki, a masz, wow, o, ej, doskoczył tutaj, ale to mnie porobił, poczekajcie, idę za nim, no nie, ja nie doskoczyłem, dobra, polatam trochę, okej, opadam i biegnę za nim, biegnę za nim, chodź tu, chodź tu, chodź tu, mały, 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 a masz, w ogóle chodnik zniszczyłem, wow, ale go rozwalam, no chodź tu, ty mały, a masz, pomogłem mu, płotek mu rozwaliłem, okej, on mi ucieka, jest całkiem dobry w te klocki, w uciekanie, idę się teraz chyba w coś jeszcze innego zamienić, także nawalamy tutaj Baby Sonica, niech on idzie, ucieka tam, a ja szybko idę do wody, odmienić się w coś innego, w coś straszniejszego, bo lisek jest zbyt słaby. Siup, wskakuję i się odmieniłem, czy się nie odmieniłem? I wychodzę, wychodzę zobaczyć siebie. Ej, widzę, że już rączka mi się zmieniła na jakąś żółtą. Zobaczmy, jak ja wyglądam. Czy to jest minionek? Ej, tak, to jest minionek. Zobaczcie, jakie ja mam ząbki ładne. Ho, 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 ale mnie odmieniło w jakieś dziwne coś. Znaczy, nie w dziwne coś, bo w minionka, ale z tego co wiem, to Baby Sonic nie za bardzo przepada za minionkami. Poszukajmy gdzie on tutaj może być. Uważajmy w ogóle na Smileslowa, żeby mnie nie zobaczył. Szybko chowamy się tu. Poniszczymy te właśnie tutaj kolce. O, jest Baby Sonic, jest Baby Sonic. Zobaczcie, on tak naprawdę się boi minionków i będzie pewnie za chwilę przede mną uciekał, ale czekajcie, boi się czy nie? No trochę się cyka. Próbuję mu nic nie zrobić. Zobaczymy, co mi zrobi. Podejdę do niego, pogłaskam go. Aj, aj, Baby Sonicu, aj, aj. To ja jestem tym minionkiem takim dużym, tylko ty nie wiesz, że to ja. Ha, ha, ha. Dobra, wieszcie, co ja mu zrobię? Zakopię go, zakopię go. Poczekaj. Baby Sonicu, chodź tu za mną, chodź tu za mną. Czy on mnie słyszy jakoś? Tak, chyba jakoś reaguje. Zobaczcie, banany mi tu w ogóle rzuca. Ja spróbuję go tu zakopać na dole. Dobra, oddam mu tego banana, żeby miał większe zaufanie do mnie. Podejdzie do mnie. Chodź, chodź, pomacham mu, pomacham mu. Idzie w moją stronę, okej. I zobaczcie, teraz mu kopię po dziurę, kopię dziurę, kopię dziurę, pod spód, pod spód. Szybko, kryj się, kryj się, kryj się, Baby Sonicu. O, tu właśnie, właśnie, na dół, na dół, schodź na sam dół. I dobra, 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 udało się, czy się nie udało? Baby Sonic opada, okej, jest super. Zobaczcie, w jaki dół ja go tu zakopałem. Mogę jeszcze bardziej, a co tam, zakopiemy go bardzo, bardzo, bardzo mocno, tak żeby nie mógł się wydostać. I zostań tu, Baby Sonicu, ja po ciebie wrócę, zobaczysz. No, ja cię na razie tutaj zamykam. O, i nie ma wyjścia, nie ma wyjścia, wyjście jest zamknięte. Niech Baby Sonic sobie tam stoi, leży, czy cokolwiek on tam robi. Niech sobie jest w tej dziurze. Zobaczcie, dość głęboko to zrobiłem, dość, dość fajnie, daleko go zakopałem, więc zostawiam go tu. Tą trawę sobie przerzucam tu, te spajki też mi nie są potrzebne i idę przestraszyć Smileslowa, tylko Smileslowa nie przestraszę żadnym minionkiem. Będę musiał się w coś zamienić, więc skakuję do wody I się w coś zamieniam. I chyba się zamieniłem, dobra, zobaczę, podlecę do góry. Wow, jaką ja mam rękę! Co się ze mną stało? Zobaczmy, jak ja teraz wyglądam. Wow, jaka czacha, ej, ale tutaj SmileSlow się przestraszy. Zobaczcie na to, jak ja wyglądam. Wow, ale fajne super czaszki. Dobra, wezmę taki i idę do Smileslowa, przestraszę go. Poczekajcie, podejdę go z drugiej strony, poczekajcie, z tej strony. Tak, dachem wejdę. Okej, tutaj z dachu skoczę na niego. Jest tutaj SmileSlow, czy nie jest? Tak, tam stoi, tam stoi, patrzy się i chodzi. Cały czas kółko, cały czas w tym samym miejscu. Podejdźmy, skoczmy na niego, zobaczymy, jak zareaguje. O nie, jeszcze spadłem tutaj. Nie, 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 nie tak miało być, nie tak miało być. Sebek, wychodź, wychodź, wychodź. Szybko, jeszcze raz do góry, jeszcze raz do góry. No nie mogę wyjść. Ej, dobra, rozbijam te bloki. Wychodzę i skaczę na Smileslowa. SmileSlow, a puf! To zobacz, niech się obejrzy. I co, ucieka, zobaczcie, jak ucieka. Ja go gonię tym potworem, jaki ja jestem wielki. Gońmy za Smilesłowem, on jest przestraszony. Zobaczcie, jak to wygląda. Ja biegnący taką jakąś dziwną postacią, straszną dość, bo samym się przestraszył. Biegnący za tym Smilesłowem, dobra, a masz, no chodź tu, chodź tu, chcę cię uderzyć. No i nie mogę sięgnąć, okej, raz uderzyłem. Wracamy się, wracamy się, idziemy się zamienić w coś innego, w coś bardziej strasznego. Szybko do wody, szybko do wody i pum! Jestem w wodzie! I w co tym razem się zamieniłem? Okej, patrzę, patrzę. Wow, jaki kościotrup! Ej, straszniejszy chyba niż ostatni. Dobra, tym razem idę do Smileslowa i wiecie co? Zrobię mu coś innego. Będę go rzucał, nie wiem, jakimiś zgniłymi jedzeniem. O, rozdymką. Może być i rozdymka. Będziemy mu rzucać jak najwięcej rozdymek, więc weźmy sobie, skopiujmy je i jak najwięcej jeden stack cały i szukajmy Smileslowa. Gdzie on jest? Gdzie on tutaj chodzi? Siup, tutaj może, tutaj, może tędy. Ej, SmileSlow, halo, halo, to ja Sebek, szukam cię. Żartuję, to nie Sebek, to nie Sebek, to taki duch, który jest teraz po środku wioski i nie widzę tutaj żadnego Smileslowa. Gdzie on może się ukryć? Może w jakimś domku? Weźmy na niewidzialność i go poszukajmy, tak żeby mnie nie widział z daleka. Szukam go cały czas. Może przyjdzie na środek wioski. Poczekajcie, on tędy tutaj biegł, to musi być gdzieś tutaj na środku. No na razie go nigdzie nie widzę. SmileSlow, halo, halo, gdzie ty jesteś? Może na prawo gdzieś tutaj poszedł, po domkach chodzi, zobaczmy. Tutaj, tutaj. Jest, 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 mam go, mam go. Dobra, od tyłu jeszcze raz go zajdę i pojawiam się, żeby mnie był widoczny normalnie i idę do niego, będę go rozdymkami rzucał. To będzie śmieszne. A także idę do niego, idę, idę, bo już jestem widzialny. SmileSlow, halo, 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 zobacz, zobacz, kto cię tutaj nawiedził, przyszedł do ciebie. On chce wyjść, chce wyjść, ucieka, ucieka przede mną. Okej, rzucam go rozdymkami. Ej, gdzie są moje rozdymki? Wypadły mi przez przypadek, nie tak miało być. Dobra, podlatuję pod nie, biorę je na spokojnie i Podlecę do Smileslowa. Szybko, szybko, dobra, tutaj jest, tutaj jest. On teraz widzi, że ja latam, czy co? Nie, chyba nie. Rzucam go rozdymkami. A masz, no weź sobie, zjedz rozdymeczkę, ja tobie daję tutaj. Smileslow, bierz, bierz tutaj te rozdymki, ale to już, bo cię załatwię zaraz. No chodź tu, a masz, czekajcie go, podlecę sobie do niego. W ogóle w jakim on musi być szoku, że ja latam, zobaczcie, spójrzcie na to. Normalnie go nawalam, ile mam tylko sił, a masz, padaj, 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 ile będę go nawalał tu. Zobaczcie, ile on ma życia. Ej, zepchnę go do wody, dobra, dobra, zepchnę go do wody i zobaczymy, czy on się w coś odmieni. Nie, nie odmieni się. Chciał jechać tą motorówką, czy co to jest? Ja tym też nie mogę jeździć, o, nie wiem, o co tu chodzi. Smileslow tutaj wychodzi z tej wody i go w nic nie odmieniło. Dobra, dam mu rozdymki, niech sobie naje się i super. Ja wskakuję do wody, odmieniam się w coś innego, pum! I odmieniłem się w coś, zobaczmy na co, tylko to wyrzućmy, podlećmy do góry i czym ja jestem? <gasps> Czym ja jestem? Spójrzcie na to, to jest Huggy Wuggy, wow, jakie zęby, jak ja wyglądam. Ej, Smileslow, to wam powiem, że naprawdę, naprawdę boi się Huggy Wuggy. A dlaczego to nie wiem, on wcale nie jest taki zły, więc dobra, pójdę do Smileslowa i spróbuję go przestraszyć. Tylko muszę coś sobie wziąć, jakieś itemy, przerzućmy sobie na inne sloty, sobie wejdźmy. Nie wiem, w które wejść, okej, to będzie dobre. Weźmy sobie tutaj takie kościotrupki i te kościotrupki będziemy rozkładać na jego oczach. Zobaczymy, co on na to powie, co na to zrobi. Możemy nawet takie głowy tutaj wyciągnąć. Okej, mamy wszystko potrzebne. Chodźmy go szukać albo porozkładajmy po całej wiosce. Dobra, ja porozkładam po całej wiosce i zobaczymy jego reakcję na to. Więc rozkładamy tu każdego kościotrupka. Siup, siup. Tutaj kładziemy, tutaj też położymy, tu drugiego. Jeszcze takie mamy kościotrupki. Dobra, tutaj też takiego położymy. Jest super, jest ładnie, elegancko to wygląda. Później będę musiał to porozbijać, żeby, wiecie, żeby jak Baby Sonic to przyjdzie, to bym nie chciał, żeby te kościotrupki widział. No bo po co Baby Sonica nie chcę aż tak stresować, ja miałem dla niego jakieś słabe postacie, a dla Smileslowa muszę coś bardziej takiego kozackiego szykować, więc ja tutaj uzbrajam wioskę, zobaczcie, jak ładnie to wszystko wygląda, teraz hełmy tutaj kładę, okej, znaczy hełmy, no to są takie czaszki, co nie, jakiegoś, nie wiem, byka czy czego, nie mam pojęcia, porozkładamy ich dużo, nawet na środku możemy porozkładać i jestem ciekaw, co on zrobi, jak on przyjdzie. To też możemy położyć, okej, tutaj jak najwięcej tego, to też szkieletony, wszystkie, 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 jak najwięcej, jak najwięcej. Zobaczymy jego reakcję. Dobra, ja już się zmieniam na niewidzialność, te spajki porozbijam, okej, zamieniam się na niewidzialność i czekam, aż on tutaj przyjdzie. Na środek wioski, zobaczcie, ile tego jest, jak to fajnie, strasznie wygląda. Zobaczymy reakcję Smileslowa. Idzie tutaj po schodach i zobaczcie, ej, wrócił się, idzie teraz w tą stronę.
Wow, ja mu się zaraz jeszcze Huggym Wuggym pokażę i zobaczymy jego reakcję, jaką będzie miał reakcję. W ogóle patrzy teraz na te szkieletony i popycha je, jakiś taki smutny chyba się zrobił. Ojej, ja SmileSlow, to ja Sebek, ja sobie z ciebie żartuję, ale jeszcze tobie o tym nie powiem. Ty musisz się przestraszyć i to tak grubo, chociaż już widzę strach w jego oczach i w jego ruchach w ogóle, jak on chodzi, rozgląda się, co jest z tymi czaszkami i zobaczymy jego reakcję. Ja tutaj za domkiem pojawiam się jako widzialny i idę go przestraszyć. Na koniec pójdę jako Huggy Wuggy jeszcze do Baby Sonica, żeby go przestraszyć. Wykopiemy go z tego dołu i dobra, weźmy, idźmy już do Smileslowa, przestraszmy go. Gdzie on jest, gdzie on jest? SmileSlow, SmileSlow jest tutaj, stoi, zobaczcie, uderzę go. A masz, a masz, a masz, patrzy się na mnie, patrzy się na mnie, zobaczcie, w jakim on jest szoku, on naprawdę się Huggy'ego Wuggy'ego boi i jak on ucieka, wow! Ej, Huggy Wuggy najlepszą reakcję na niego zrobił, zobaczcie, jak on ucieka, boi się tutaj najbardziej chyba z tych postaci wszystkich, którymi byłem, zobaczcie, jakiego on dostał pędu, jak on szybko ucieka. W ogóle zacząłbym latać tym Huggy Wuggym, ale lepiej nie, on wie, że Huggy Wuggy nie lata i mógłby się skapnąć, że tutaj jakiś żart jest prowadzony wobec niego. W ogóle ucieka mi poza wioskę. Ej, SmileSlow, stój, stój w miejscu! Stój w miejscu, ja chcę cię tylko pogłaskać. Stań tutaj. Zobaczcie, stanął? Nie, nie, on się dalej ucieka, dalej, tylko tyłem. Patrzy się, czy ja czasem za nim nie idę, porozbijam tu. Okej, gonimy go tak cały czas, czy nie? Dobra, jeszcze chwilę go pogonimy. A co tam, wypędzimy go z wioski. Uciekaj, już mi, szoruj mi stąd, jeszcze próbujemy uderzać. O ty mały, o ty, chodź no tutaj, w ogóle co my tutaj mamy? Ej, tu są autka, ja wsiądę i mamy motorek nawet. Dobra, wsiadam na motor i gonię, gonię za Smilesnowem. Dawaj, dawaj, Huggy Wuggy, Huggy Wuggy <laughs> na motorze, tego jeszcze nie było. Ho, ho, zobaczcie, dojechałem do Smileslowa. No chodź, chodź, może on wsiądzie do mnie, poczekajcie, stanę w miejscu, nic nie będę mu robił. Zobaczymy, czy on do mnie wsiądzie. Podjadę, podjadę, żeby nie uciekał mi tak. SmileSlow, słuchaj, wsiądziesz? Proszę, zapraszam, albo dam mu ten motorek, niech se sam pojedzie. Wsiadł na konia, zobaczcie, wsiadł na konia, ja też mogę? Jestem na koniu, wow, ja jeżdżę. I o, SmileSlow wsiadł na motor, będzie jechał? Tak, ucieka przede mną. Do mnie się bał wejść, ale żeby jeździć, uciekać motorkiem, to pierwszy ucieka, tylko że ja jestem szybszy, bo ja latam. Dobra, ja Huggy Wuggy nie mogę latać. Idę do wioski z powrotem, niech tu SmileSlow się bawi, niech on jedzie sobie tym motorkiem, gdzie on chce. Idę jeszcze Baby Sonica wystraszyć. Poczekajcie, gdzie ja go tutaj zakopałem? Gdzieś w tym miejscu, co nie? Tak, to było gdzieś tutaj. Okej, spróbujmy go gdzieś tutaj odkopać. Gdzie to było? Gdzie to było? Chyba tu. Chyba tu, tak, mi się miejsce poznaje. Dobra, tu miałem to i kopiemy w dół. Tu jest mój dół. Kopiemy jak najniżej, jak najniżej, bo gdzieś tutaj Baby Sonic był schowany.
Gdzie jesteś, gdzie jesteś? O, jest, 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 Baby Sonic, zobaczył mnie, zobaczcie. Ej, ale ja będę tą dobrą postacią teraz dla niego. Zobaczcie, porozbijam mu schodki, normalnie mu zrobię, żeby mógł przejść. Chodź, Baby Sonicu, chodź, ja ci porozbijam, schodki ci porobię. Śmiało za mną idź, poczekajcie, ja mu schodki spróbuję zrobić, jakieś fajne takie, eleganckie, jakbym to powiedział. Dobra, dobra, tutaj jeszcze trochę, jeszcze trochę i prawie jesteśmy na powierzchni, chociaż dość głęboko go zakopałem. Spróbuję go uwolnić w jakiś sposób, nie wiem, czy mi się uda. Ciemno mi się zrobiło, ciemno, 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 gdzie jest światło, gdzie jest światło, gdzie jest światło? Wow, jak to jest głęboko, dobiłem się do jakiegoś domku. Wiecie co, ja mu wyrzucę po prostu te bloki. Masz, Baby Sonicu, podbuduj się. Wyrzuciłem ci bloki, nie wiem, czy sięgniesz. Dobra, sięgnęły do ciebie te bloki. Wybuduj się do samej góry, a ja tutaj zamuruję tą dziurę, którą żeśmy zrobili. Zrobimy coś takiego, trawkę. Baby Sonic nie będzie zły taki na mnie, bo mu pomogłem wyjść, co nie? A Huggy Wuggy w sumie jest zły, w sumie nie powinienem mu pomagać wychodzić. Gdzie jest Baby Sonic? Gdzie on tutaj wyszedł? Do jakiegoś domku, czy gdzie on poszedł? Nie, jest na dole. Ej, Baby Sonicu, gdzie jesteś? Nie, nie ma go na dole. Gdzie on polazł? Ej, Baby Sonicu, on gdzieś polazł, gdzieś mi się zgubił, a ja wyjść z tego domku nie mogę. Dobra, wychodzę tak, poszukam go na zewnątrz, zobaczę, chyba go nie znajdę, ale wiecie co? Najważniejsze, że udało mi się Smileslowa przestraszyć jako Huggy Wuggy. O to mi w sumie chodziło i jak widać się udało. Najbardziej tej postaci się przestraszył. Baby Sonic gdzieś mi zniknął, nie wiem, gdzie go szukać. Idę go poszukać i jeszcze go coś przestraszę, a wy, widzowie, możecie przez ten czas wbić na mój drugi kanał, zobaczyć, co tam nagrywam, zostawić subika i wyczekiwać na drugi odcinek, na następny dzień, bo zawsze o 8:30 z rana wlatuje kolejny odcinek. Także ja się z wami żegnam. Na razie!